Oto kilka zalet Karola Nawrockiego, które często podkreślają jego zwolennicy i które wynikają z jego działalności publicznej. Wykształcenie i doświadczenie w zarządzaniu instytucjami publicznymi. Karol Nawrocki to polski historyk, polityk, działacz społeczny i samorządowy, doktor nauk humanistycznych. Jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej, I P N, i były dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku, wykazał się umiejętnością kierowania dużymi instytucjami, zarządzania budżetem oraz realizacji projektów historycznych i edukacyjnych. Znajomość historii i edukacja. Posiada stopień doktora historii. Specjalizuje się w badaniach nad opozycją antykomunistyczną w P R L i przestępczością zorganizowaną w tym okresie. Jego działalność skupia się na promowaniu polityki historycznej i edukacji patriotycznej. Działalność patriotyczna i promowanie tożsamości narodowej jako szef I P N angażował się w obronę dobrego imienia Polski na arenie międzynarodowej, szczególnie w kontekście narracji historycznych dotyczących drugiej wojny światowej. Wspiera inicjatywy mające na celu upamiętnienie bohaterów narodowych. Konsekwencja i stanowczość Nawrocki konsekwentnie realizuje swoją wizję polityki historycznej mimo kontrowersji i krytyki, na przykład zmian w Muzeum drugiej wojny Światowej. Często podkreśla konieczność ochrony suwerenności Polski i zachowania jej niezależności na arenie międzynarodowej. Wiara Karol Nawrocki wielokrotnie wypowiadał się, że jest katolikiem, chrześcijaninem i że stoi po stronie życia ludzkiego, za co szanują go jego potencjalni wyborcy. Niezależność polityczna przy wsparciu PiS. Choć nie jest formalnie członkiem żadnej partii, został kandydatem na prezydenta R P, wspieranym przez Prawo i Sprawiedliwość, co wskazuje na zaufanie ze strony tej formacji i przejawia się dużym poparciem. Te cechy sprawiają, że jest postrzegany jako osoba kompetentna, konsekwentna i silnie zaangażowana w promowanie polskiej historii i suwerenności. Oczywiście nie brakuje też krytyki pod jego adresem, ale te aspekty są często podawane przez jego zwolenników jako powody do pochwały. Ocenę pozostawiamy Wam, zapraszamy do komentowania i wymieniania się swoimi poglądami z zachowaniem szacunku do pozostałych komentujących, jak i głównych bohaterów filmów. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej.